W tym materiale chciałbym pokazać Ci narzędzie, które mi osobiście już niemalże całkowicie zastąpiło wyszukiwarkę Google i podejrzewam, że w Twoim wypadku, gdy je poznasz, będzie dokładnie tak samo. A mowa konkretnie o Perplexity. Czym właściwie jest Perplexity? Perplexity, najprościej mówiąc, to jest pewnego rodzaju wyszukiwarka oparta o sztuczną inteligencję. Tak jak widzisz, jesteśmy tutaj w głównym oknie Perplexity. Dostęp, co ważne, do Perplexity jest darmowy. Możesz mieć też wersję Pro, z takiej, której ja korzystam. Wtedy w wersji Pro masz do wyboru kilka różnych modeli. Zresztą zaraz pokażę Ci, jakie w tej chwili są na moment nagrywania tego materiału. Ale nawet jeśli masz wersję darmową, w pełni darmową, to wtedy masz, o ile pamiętam, 3 bądź 5 wyszukiwań dziennie w ramach wersji Pro. Także możesz sobie potestować zarówno tę wersję zwykłą, wersję Pro i zobaczyć, jakie są różnice i czy warto dopłacać. Ja osobiście, korzystając z tego na co dzień, zdecydowałem się na wersję Pro. Ona wcale nie jest droga, to jest koszt rzędu około 20 dolarów miesięcznie, także biorąc pod uwagę, jakie możliwości daje to narzędzie, jak znacznie ułatwia i przyspiesza pracę, dla mnie jest to tak naprawdę żaden koszt. Link do tego narzędzia oczywiście znajdziesz w opisie do tego materiału. No i dobrze, przejdźmy teraz do konkretów. Więc tak jak powiedziałem, jesteśmy na głównej stronie tego narzędzia. Jak widzisz, interfejs tu jest dość minimalistyczny i tak naprawdę jest poniekąd jakoś podobny zarówno czy to do ChatGPT, do Claude'a, czy też po prostu do wyszukiwarki Google. Tu mamy główne okno, w którym możemy zadać pytanie, możemy wpisać jakiś prompt. Natomiast to, na czym najpierw chciałbym się skupić, to pokazać Ci kilka dodatkowych opcji. Więc tak, poza standardowym wpisywaniem prompta możemy też tutaj załączyć jakieś dokumenty. Perplexity radzi sobie zarówno z obrazami, z plikami tekstowymi, jak i z PDF-ami, gdzie na przykład możemy poprosić o jakąś dokładniejszą analizę danego dokumentu, bądź też wspomóc wyszukiwanie w oparciu o nasze załączniki. To, co jest bardzo fajne, jeżeli klikniemy sobie w skupienie, to tu możemy wybrać tryby wyszukiwania i to jest absolutny game changer w stosunku do zwykłego Google'a, który za każdym razem ma takie samo podejście. Tu na przykład możemy zdecydować, czy chcemy, aby Perplexity przeszukiwało cały internet, albo na przykład jeżeli robimy jakiś research do artykułu naukowego, potrzebujemy artykułów naukowych, książek, wtedy możemy skupić się wyłącznie na tym wyszukiwaniu naukowym, czyli szukaj opublikowanych prac naukowych, wtedy Perplexity przeszuka różnego rodzaju bazy, gdzie znajdują się publikacje naukowe. Tutaj mamy też możliwość szukania materiałów wideo. Tutaj, tak jak widzisz, to jest też stosunkowo nowa funkcja, czyli generuj tekst lub czatuj bez przeszukiwania internetu i funkcje też społeczności i matematyka. Ja Szczerze mówiąc, jeszcze z tego nie korzystałem, ale też jest to coś nowego, co też pokazuje, że to narzędzie bardzo fajnie się rozwija i zresztą dlatego też tak mocno zyskuje na popularności. Tutaj, tak jak widzisz, ja mam tę wersję Pro. Jeżeli sobie kliknę na wersję Pro, to też mogę sobie wybrać, z jakiego modelu będę chciał korzystać. I tutaj mamy dostępny ten taki standardowy dla Perplexity. Mamy też model najnowszy od OpenAI, ten O1, a także, co ciekawe, kompletną nowość, o której jest ostatnio bardzo głośno, a mianowicie chiński model DeepSeek. Ale mamy też jeszcze inną możliwość, bo tych modeli tak naprawdę jest więcej. I to Ci też chciałbym pokazać. Jeżeli klikniemy sobie tutaj w ustawienia, w te koło zębate, to tu mamy oczywiście jakieś podstawowe ustawienia, możemy też skorzystać z API. Możemy sobie definiować język, w jakim ma być cały interfejs, czy też chociażby coś tak jak wygląd, czy to ma być jasny, ciemny. Natomiast to nie jest aż tak istotne. To, o czym chciałem Ci powiedzieć, co Ci chciałem pokazać, to tutaj mamy wszystkie modele, z których możemy korzystać. Jeżeli mamy ustawiony domyślnie, no to jest ten przystosowany pod Perplexity, ale co ważne, mamy też szereg innych modeli. Mamy tutaj najnowszego Claude'a 3.5 Sonnet, mamy też model Sonar, czyli opracowany specjalnie dla Perplexity, mamy GPT-4o i mamy też model Grok 2. Więc tu z tego poziomu możemy sobie też na sztywno zdefiniować, z jakiego modelu chcemy korzystać do wyszukiwania i mamy też możliwość zdefiniowania trzech modeli domyślnych, wybrania jednego z trzech modeli do generowania tekstu. Także to jest też warte zwrócenia uwagi, z tym, że tak jak powiedziałem, to jest dostępne w wersji Pro. Jeżeli tego nie masz, no to wtedy będziesz korzystał w momencie, kiedy sobie wrócimy, to wtedy będziesz te pierwsze 3 czy 5 wyszukiwań mieć prawdopodobnie z wykorzystaniem tego modelu Pro Search, a później po prostu już ta funkcja zostanie nieaktywna. I główna różnica jest taka, że po pierwsze nie będziesz mieć dostępu do modeli zaawansowanych, a po drugie też ilość źródeł, z jakich korzysta Perplexity, jakie będzie przeszukiwać, będzie też mniejsza. To, co też jest fajnego, ciekawego i też od niedawna dostępne, to na przykład możesz traktować to jako też narzędzie do przeglądu najnowszych newsów. Jak klikniesz sobie w odkryj, to tutaj masz najnowsze jakieś publikacje, najnowsze newsy z różnych obszarów. One są też w zależności, im dłużej będziesz korzystać też z Perplexity, to one będą bardziej dopasowywały się do ciebie. Możesz sobie zdefiniować tutaj jakieś swoje zainteresowania, albo możesz po prostu tutaj szukać po różnych kategoriach.
Tak jak widzisz, jest tego dużo. Jeżeli masz też aplikację na telefonie, to możesz korzystać z tego na telefonie. Będą Ci też wyskakiwać powiadomienia o jakichś nowych, ciekawych rzeczach. Jeszcze zanim przejdziemy do wyszukiwania, jeszcze jedna ważna rzecz, czyli przestrzenie. Też coś, czego na początku nie było. Przestrzenie to jest coś podobnego, co na przykład znamy z ChatGPT, gdzie mamy projekty, podobnie jak w Claudzie, czyli możemy sobie stworzyć swoją własną przestrzeń, wgrać tam jakieś konkretne materiały, pliki, w oparciu o które chcemy pracować z Perplexity i zdefiniować jakieś własne instrukcje. W tym celu po prostu klikamy w utwórz przestrzeń, tutaj mamy jakiś tytuł roboczy, nadajemy opis tej przestrzeni, to jest akurat opcjonalne. Wybieramy sobie model, z jakiego chcemy korzystać w danej przestrzeni i też to jest to, co jest bardzo fajne i przydatne, możemy dodatkowo podać jakieś instrukcje, które będą wpływać na dalszą pracę algorytmu. Czyli jeżeli na przykład tworzymy sobie przestrzeń związaną z tworzeniem kontentu na naszą platformę, na przykład na LinkedIna, no to wtedy dokładnie tutaj piszemy, podajemy instrukcję, co jest celem tej przestrzeni, tak, że na przykład jesteśmy influencerem, specjalistą w niszy B2B, czy też na przykład jakiegoś content marketingu, czy też SEO, tak, i że będziemy tworzyć treści. Celem tej przestrzeni jest tworzenie treści związanej z tym tematem. No i oczywiście wgrywamy też wszystkie dodatkowe dokumenty, pliki, które nam się do tego przydadzą. Także też naprawdę coś fajnego i widać, że o ile na początku Perplexity to po prostu była taka wyszukiwarka, chociaż tak bardzo dobra, to teraz coraz bardziej już też wgryza się w te obszary, w których wiedzie prym akurat ChatGPT i Claude. No dobra, wróćmy sobie teraz do strony głównej, no i zobaczmy kilka przykładów, tak żebyś zobaczył, jak możesz Perplexity, jak to działa w praktyce i jak to możesz wykorzystać. Załóżmy, że chcesz na przykład wejść na jakiś rynek, chcesz dokonać eksploracji jakiegoś rynku, zrobić badanie niszy, no i powiedzmy, że interesuje nas trend, powiedzmy tutaj też widzisz, podobnie jak w Google, mamy już jakieś podpowiedzi, no ale wpiszmy, że trend AI w e-learningu i napiszmy mu: podaj mi listę top influencerów globalnych, opisz rynek i trend. No i czekamy. I tak jak widzisz, tutaj na bok od razu widzimy, co się dzieje, tak, czyli co aktualnie robi Perplexity, czyli mamy punkt pierwszy, znajdź listę top influencerów globalnych w dziedzinie, o, już mi się to skończyło, o, i tutaj zaczyna nam się generować odpowiedź.
Domyślnie, o to, o czym Ci zapomniałem powiedzieć, fajnie, że to wyszło, domyślnie Perplexity najczęściej odpowiada w języku angielskim. Zawsze można mu na przykład powiedzieć, szukaj po angielsku, ale pisz po polsku i wtedy dostajemy odpowiedź po polsku. Natomiast teraz możemy sobie to przeanalizować. Po pierwsze to tak, widzisz, że tutaj możemy sobie to rozwinąć i widzisz, jaki był tok rozumowania, co ten algorytm zrobił dokładnie. Widzimy też, z ilu źródeł skorzystał, czyli w tym wypadku skorzystał z 19 źródeł. To, co jest bardzo fajne, to to, że mamy te wszystkie źródła dostępne, tak? Czyli jak sobie klikniemy zobacz wszystkie, to tu masz po kolei te 19 źródeł, z których skorzystał Perplexity, więc jeżeli czegoś nie jesteś pewien, pewna, a różnie to bywa z tymi modelami, wiadomo, że potrafią halucynować, potrafią zmyślać, to zawsze możesz po prostu kliknąć sobie w taki artykuł, w taką stronę, źródło, zobaczyć, otworzyć, przeczytać, zobaczyć, co tam jest faktycznie napisane, czy jest to na temat, czy ma to sens. Dodatkowo przy każdej, tak jak widzisz tutaj, pozycji, na końcu mamy przypisy do danego źródła, czyli widzimy na przykład, że jeśli chodzi o top AI influencerów, na pierwszym miejscu jest Andrew Ng, ja się w tym w pełni zgadzam, jest to chyba najbardziej znana osoba na świecie w tym obszarze, w ogóle jeśli chodzi o technologię AI. No i widzimy, że ta informacja pochodzi ze źródła numer 11 i numer 14, więc możesz sobie po prostu przejść do 11, do 14 i zobaczyć, skąd on to wziął i czy faktycznie taka informacja tam się znajduje. No i tak jak widzisz, mamy tutaj top influencerów, wypisał nam ich 10. Mamy też szczegółowo rozpisany cały trend, czyli mamy tutaj opisane, jakie są trendy, czyli na przykład nauka spersonalizowana i co to konkretnie znaczy, krótka definicja, tworzenie treści w oparciu o AI, inteligentne systemy nauki, tak, automatyczne oceny i jest tego aż do J, czyli jest kilka naprawdę fajnie opisanych trendów i mamy do tego źródła, więc możemy tak naprawdę później po nitce do kłębka przejść dalej, zobaczyć, czy na przykład w tych artykułach, czy jakichkolwiek stronach, czy nie ma czegoś więcej. I to, co jest również bardzo fajne, to tak jak widzisz, na dole masz od razu powiązane pytania, które związane są z twoją pierwszą frazą. Czyli na przykład w tym wypadku mamy, jakie są najważniejsze trendy w e-learningu, kto są najbardziej, no jest to trochę mało po polsku, ale to też wynika z tego, że te tutaj powiązane hasła zostały wygenerowane w oparciu o globalne wyszukiwania, czyli po prostu jest to tłumaczenie z angielskiego na język polski. Rzadko zdarzają się tego typu błędy, ale się zdarzają. I co tu już mam? Jakie są najważniejsze osiągnięcia w AI w edukacji, jakie są główne wyzwania, jakie są najbardziej innowacyjne aplikacje AI.
Więc tak naprawdę to, co jeżeli któreś z tych by Cię interesowało w tych zapytań, to po prostu klikasz sobie w plusik i w tym momencie tworzy nam się nowe zapytanie i nasza Perplexity działa dalej. I widzisz, tak jak tutaj już odpowiada nam w języku polskim. No i widzimy najważniejsze trendy AI w e-learningu, personalizacja nauki, wirtualnie, czyli tak naprawdę to jest powielenie tego, co tutaj mamy. Ale możemy się go na przykład spytać, jakie są największe firmy wykorzystujące AI w e-learningu, co pozwoli nam na przykład dokonać pierwszą taką analizę jakiejś konkurencji. Zobaczymy, co tutaj nam Perplexity przygotuje. Największe firmy, no Google, no tutaj poszedł już bardzo mocno po tych gigantach czołowych, no ale też to zapytanie było dość ogólne, mogłem to równie dobrze sprecyzować w Polsce czy ograniczyć wielkość, natomiast też co jest fajne, bo jak sobie widzisz, klikniesz jeszcze raz, to tu mamy kilka dość ciekawych źródeł, czyli na przykład AI EdTech, Top 15 EdTech AI Startups, czyli startupów w branży edukacji, więc jeżeli są to startupy, to na pewno nie jest to Google, więc warto sobie na przykład przeanalizować to źródło. Coś tutaj jeszcze mamy, 5 platform e-learningowych ze szkoleniami, no to pewnie właśnie stąd jest ta Coursera, edX czy EDX czy Udacity. Możemy, jeżeli na przykład chcemy stworzyć jakiś lead magnet, to możemy spytać się, chociaż lead magnet moglibyśmy również sobie dobrze wprowadzić, przygotować w oparciu o te trendy, ale jeżeli na przykład chcielibyśmy spytać się o jakieś artykuły naukowe, to możemy poprosić go o przygotowanie: przygotuj listę artykułów naukowych z 2024 roku w temacie AI w e-learningu.
Tu widzimy, że korzysta aktualnie z 11 źródeł. I mamy, proszę bardzo, listę artykułów. Są to zarówno materiały konferencyjne, artykuły, które zostały już opublikowane. Oczywiście no, w tym wypadku warto sobie wejść we wszystkie źródła i przeanalizować, tak, czy faktycznie są to artykuły naukowe, czy on tu coś nie zmyśla. Warto byłoby też może po prostu otworzyć nowy czat i tam, tak jak Ci pokazywałem, wybrać, że interesują nas wyłącznie źródła naukowe, tak, więc można do tego podejść na kilka różnych sposobów. No i też, tak jak wcześniej, dostajemy od razu jakieś pytania powiązane, czyli jakie są najbardziej efektywne aplikacje w e-learningu, więc jest tego najbardziej sporo. Jednym z fajnych wykorzystań też jest na przykład zastosowanie Perplexity do wyszukiwania ostatnich informacji w danej dziedzinie, w danej niszy, czyli na przykład jeżeli tworzysz newsletter z jakąś tam tygodniową, dwutygodniową częstotliwością, który między innymi chciałbyś zamieszczać, czy zamieszczasz jakieś newsy ze swojego świata, ze swojej niszy, no to też na przykład możesz poprosić, aby przygotuj mi listę nowości ze świata, z niszy AI w e-learningu z ostatnich, powiedzmy, 2 tygodni. Poczekajmy, mamy 9 źródeł. No i tak jak widzisz, mamy listę, czyli nowe narzędzia AI od Samsunga. I to się akurat w pełni zgadza, bo dopiero co mieliśmy międzynarodową konferencję technologiczną, nowe inicjatywy brytyjskiego Ministerstwa Edukacji, prognozowany wzrost rynku Wielkiej Brytanii, nowe role dla związków zawodowych, UNESCO i tak dalej. No i oczywiście no w tym wypadku warto byłoby to wszystko sprawdzić, tak więc klikamy sobie zawsze we wszystkie źródła, no i sprawdzamy, czy tak naprawdę to jest na temat, czy nie wkradła się tu jakaś halucynacja. Natomiast myślę, że jest to bardzo fajny punkt startowy do tego, żeby po prostu popracować, trochę więcej poeksplorować i masz już niemalże gotowy wsad do swojego newslettera, do sekcji z nowościami, z najważniejszymi newsami, wydarzeniami z ostatniego okresu do swojego newslettera.
Także tak jak widzisz, naprawdę Perplexity daje ogrom różnych możliwości. Możesz zarówno tworzyć wstępny research, analizować konkurencję, analizować rynek, nisze, analizować głównych graczy na danym rynku, przygotowywać materiały do lead magnetu, przygotowywać materiały do newslettera, czy też do swoich produktów, do e-booków, także ogromno możliwości jest naprawdę, naprawdę bardzo dużo. Także gorąco zachęcam do przetestowania. Jeszcze raz link do tego narzędzia znajdziesz w komentarzu. A jeśli chciałbyś być na bieżąco z technologią AI, jeśli chciałbyś się rozwijać w tym kierunku, to też gorąco zachęcam do dołączenia do mojej grupy, do społeczności, w której dzielimy się wiedzą i dzielimy się tym, jak praktycznie wykorzystywać AI w biznesie, w marketingu i w edukacji. I to by było na tyle. Jeśli materiał Ci się podobał, to koniecznie zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj kanał po więcej tego typu materiałów.